Cześć, z tej strony Marek z Trybu Solo. Dzisiaj mam pokazać grę <laughs> Wyspa Kotów i widzicie na stole to jest dużo dobra, bo chciałbym Wam pokazać dzisiaj Wyspę Kotów, dodatek do Wyspy Kotów, Wszystkie łapy na pokład i od razu insert od reDrewno do Wyspy Kotów, który mieści w pudełku od podstawki podstawkę i dodatek. Grę w Polsce wydało Lucky Duck Games. Ja na tą grę już czatowałem od dosyć dawna, bo no, gra na zachodzie wyszła już parę lat temu. Były kampanie na Kickstarterze, potem kampanie z jakimiś dodatkami i gra wydawała mi się gdzieś tam ciekawa, jakoś nigdy się na nią w wersji oryginalnej nie skusiłem, więc cieszę się, że wyszła polska edycja. Mimo że tak naprawdę no, gra nie jest jakoś strasznie językowo skomplikowana. Ale czym jest Wyspa Kotów? Wyspa Kotów jest grą, powiedzmy taką trochę logiczną, trochę łamigłówkową, w której takie tetrisowate kształty z różnymi kotami będziemy układać na swojej łodzi, żeby zdobyć jak najwięcej punktów. A fabularnie jest to tak wytłumaczone, że jest jakiś zły pan, władca, który płynie statkiem na Wyspę Kotów, czyli wyspę zamieszkałą przez koty i my teraz musimy dopłynąć tam swoimi łodziami. <laughs> No wiem, brzmi absurdalnie. Dopłynąć tam swoimi łodziami i te koty uratować. Kim jest ten zły pan? Czemu on chce tą wyspę zniszczyć i w ogóle cały świat? Nie wiadomo. Czemu akurat te koty muszą na nasze łodzie się uratować, na naszych łodziach też nie wiadomo. Ale taka jest fabuła. Ale abstrahując od fabuły, no to tak jak mówię, jest to gra, gdzie mamy łódź swoją, ciągniemy z worka mnóstwo, mnóstwo kształtów, znaczy takich tetrisowatych kafelków z różnymi kotami w 5 kolorach i dokładamy je do łodzi, potem zdobywamy punkty, w zależności od tego, czy koty są w tym samym kolorze, czy nie. Mamy mnóstwo kart punktacji, które będziemy zagrywać w czasie gry, punktacji wspólnej dla wszystkich, indywidualnych kart punktacji dla nas, więc jest to na tej zasadzie. Pudło jest wielkie, bo komponentów jest całkiem dużo, ale niestety w pudło nie ma żadnego insertu kompletnie i kiedy grę kupicie, mimo tego, że nie jest jakaś szczególnie tania, no i pudło jest wypasione, wszystko w środku się wala i musielibyście trzymać to w woreczkach, dlatego mam insert od reDrewno, bo dzięki insertowi można wszystko jakoś sensownie zorganizować, ale zaraz sobie zobaczycie w środku, co znajdziecie w grze. Ja mam też zintegrowany już z podstawką dodatek Wszystkie łapy na pokład. Pokażę Wam komponenty, a potem przejdziemy sobie do podsumowania i powiem Wam, co sądzę o samej grze i o rozgrywce. Pudło z Wyspy Kotów jest ogromne. Jest ciężkie, wielkie i gigantyczne. <laughs> Komponentów też trochę jest. Ja mam tutaj w środku już zintegrowaną dodatek Wszystkie łapy na pokład, także wszystko mieści się w tym pudełku od podstawki. Tu jest króciutka instrukcja do właśnie dodatku, przygotowaniu, uzupełnianie pól, moduły lekcji, jak wszystko, które elementy dodać, gdzie, żeby wszystko miało ręce i nogi. To mamy taką ulotkę do tego wariantu rodzinnego, który jest uproszczoną wersją takiego normalnego trybu rozgrywki, przewidzianego do tego właśnie do grania czy z dzieciakami, czy z ludźmi, którzy mają mniej doświadczenia z planszówkami. To jest po prostu mniej zasad niż w tym podstawowym trybie rozgrywki i to jest też fajne, bo to sobie możemy położyć na stole i mamy taką jakby kartę pomocy. A tu jest instrukcja. I instrukcja jest całkiem gruba, bo ma 24 strony i trochę zasad w tej grze jest. To nie jest jakaś taka, wbrew pozorom by się mogło wydawać, że gra, tam kotki i tak dalej, jakaś taka prosta, banalna gra. No nie, no to nie jest taka prosta gra. Zasad troszeczkę jest, instrukcja jest dosyć fajna, jest wszystko fajnie wytłumaczone, ale mówię, zasad jest trochę. Na końcu mamy tutaj tryb solo, który też zajmuje 5 stron tej instrukcji, bo gramy przeciwko automie i tutaj widzicie jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, 5 stron, więc tryb solo jest całkiem zaawansowany. I teraz tak, mam tu w środku też już insert do reDrewno, dlatego że bez insertu wszystko jest walnięte i wrzucone luzem, nie ma żadnej wypraski ani plastikowej, ani jakiejś tekturowej, więc bez insertu jest generalnie ciężko. No i tu mamy worek. I w tym worku, nie wiem czy widać, mamy mnóstwo różnych kotów i skarbów, takich tych lepszych skarbów, bo są jeszcze takie skarby bardziej podstawowe, które możemy podczas gry kupować za ryby. I te koty będziemy dokładać na nasz statek, zdobywając odpowiednie punkty, starając się łączyć koty w tych samych kolorach, tak żeby były obok siebie. Będziemy starali się wypełniać wszystkie pomieszczenia na naszym statku, żeby żadne nie zostało puste. I będziemy starali się realizować różne punkty, karty punktacji, które dadzą nam jeszcze dodatkowe punkty na koniec gry. Widzicie, że tych kartoników jest całe, całe mnóstwo, mają różne kształty, różne kolory i ten wór, no jest tego sporo. Zastanawiam się, na ile jakby te kartoniki będą trwałe, bo jednak jak się nimi tutaj miesza w środku i macha, no to nie wiem, czy się nie zniszczą, ale to no, wyjdzie pewnie z czasem. Tu mamy notesik punktacji, żeby notować sobie, kto zdobył ile punktów. No to też taka rzecz zawsze przydatna. Tu mamy taką centralną planszę, na której oznaczamy dzień, który mamy, dlatego że gra toczy się jakby przez 5 dni. Te łapy tutaj to jest poziom inicjatywy, który gracz jest jakby pierwszy w rundzie będzie zaczynał. I z jednej strony układamy koty, z drugiej strony układamy koty, kafelki kotów. Te z lewej kosztują 3 ryby, te z prawej kosztują 5 ryb. A z drugiej strony jest ten wariant rodzinny, gdzie tutaj jest jakby prościej, bo nie będzie kart, nie będzie właśnie płacenia rybami i tak dalej. I teraz tak, zacznę może od tych rzeczy, tego insertu. Tu mamy jeden pojemniczek, podajnik, też jest bardzo fajny, bo sobie go otwieramy w ten sposób i te inserty są fajnie wymyślone od reDrewno, no bo czy grę trzymacie w pionie, czy w poziomie na półce, nic Wam się nie będzie przewalać. Tutaj mam jeszcze takie dodatkowe koty specjalne, które możemy podczas gry zdobyć, kafelki zwykłych skarbów, koszyki, które są nam potrzebne do tego, żeby koty łapać. No i to sobie możecie na stole wyłożyć i fajnie sobie leży.
Tu mamy koty drewniane w różnych kolorach. Każdy gracz dostaje jeden kolor, ale też te kolory potem służą do tego, żeby oznaczać w czasie gry, jaki na przykład kolor będzie punktował na konkretnej karcie punktacji. Fajnie wykonane te kotki. Tu mamy różne plansze. Tych plansz w tym momencie mam już 6, bo 4 były w podstawce i 4 były w dodatku. I one się różnią od siebie, nawet tu już widzicie. Różnią się ułożeniem tych różnych skarbów, bo to są takie miejsca, gdzie jak położymy kota w odpowiednim kolorze, to pobieramy sobie skarb z puli. I jakby różnią się umiejscowieniem szczurów. Szczury są złe, bo jeśli szczury nie zostaną zakryte na koniec gry, tracimy za nie punkty. I to jest fajne, że każda plansza tego statku ma te szczury i te skarby w różnych miejscach. Więc mając dodatek macie aż 6 różnych plansz, na których możecie grać. Tu mamy jeszcze ostatni taki pojemniczek z rybami. 5 ryb, jedna ryba i nimi płacimy za karty i płacimy za koty, które będziemy kupować i dobierać gdzieś tam z tego worka. I teraz tak, z takich rzeczy, tu jeszcze mamy podajnik na karty, bardzo fajny. Go stawiamy po prostu na stole i z niego dobieramy karty. I tutaj Wam pokażę, no, kart jest mnóstwo. To nie są nawet wszystkie karty, bo jeszcze widzicie, że część jest tu. I to są karty, które będziecie dobierać podczas gry na zasadzie draftu. I mamy takie karty ratunku, które dają Wam dodatkowe koszyki, dzięki czemu możecie jakby dokładać na Wasz statek więcej kotów w rundzie. Buty pokazują, jaka będzie Wasza inicjatywa. To są takie karty natychmiastowe, które pozwalają na coś tam odrzucić, żeby dostać koszyk i różne takie rzeczy, akcje, które możecie zagrywać kiedy chcecie w czasie gry. Tutaj mamy lekcje, czyli karty punktacji. Karty punktacji dzielą się lekcje na takie, które są wasze indywidualne i wtedy taką kartę zagrywacie ukrytą i na kartę zdobywacie 4 punkty za każdą kocią rodzinę na swojej łodzi składającej się z 4 lub więcej kotów. I jeśli to wykonacie, możecie na końcu zdobyć punkty. Ale są też karty punktacji, takie lekcje wspólne i je wykładacie na stół odkryte i wtedy każdy gracz, jeśli taką kartę włożycie, może zdobyć punkty za to, co tutaj pisze. Są takie żółte karty skarbów, które pozwalają Wam dobrać skarby na Waszej łodzi. Są karty oszaksów, to są takie dodatkowe koty, które nie mają swojego koloru przypisanego, ale kiedy dokładacie je na Wasz statek, one przyjmują taki kolor, jaki Wy zdecydujecie i mają też takie fajne różne kształty, pozwalają zapełnić różne przestrzenie. I tych kart jest cała, cała masa, więc gra się szybko nie znudzi. Podczas jednej rozgrywki na pewno tych wszystkich kart nie zobaczycie. To jest jeszcze taki drugi pojemniczek na karty, w którym są, to są karty z dodatku na 5., 6. gracza i wtedy je trzeba wtasować do talii. Jeśli gracie w mniej niż 6, 5 osób, to ich nie musicie. Tutaj mamy Karty solo, dlatego że mamy tutaj automę, przeciwko której gramy. Tu mamy dodatkowe jeszcze karty lekcji z dodatku, które też możecie wymienić na którejś z lekcji, które są w podstawce. No dużo tego jest. A tutaj są karty dla trybu rodzinnego. Każdy gracz dostaje takie karty swojej indywidualnej punktacji i za nie dostaje punkty, dlatego że w wersji familijnej nie ma wydawania ryb za karty, nie ma żadnego draftu, nie używamy w ogóle właśnie zasobów rybek, tylko sobie po prostu dokładamy koty na naszą łódź, starając się jak najlepiej wypełnić wszystkie pola. Ale się nagadałem. No i tu mówię, tu już jest pomieszany dodatek z podstawką. Więc to tak tyle, jeśli chodzi o komponenty. Przejdźmy sobie teraz do podsumowania. Wyspa Kotów jest bardzo przyjemną i bardzo fajną grą logiczną i u mnie gdzieś tam plasuje się podobnie jak Kaskadia. Bo zasady są dosyć proste, aczkolwiek jak na taką grę powiedzmy rodzinną plus, no tych zasad troszkę tutaj jest, bo instrukcja ma 20 prawie stron, ale skomplikowaność tej gry polega na ilości kart, które zagrywamy. Tu widzicie w ogóle część kart, to nie są nawet wszystkie, które możecie w grze jakby mieć. I te karty ciągniecie na początku, bo gra jest podzielona na 5 jakby dni, powiedzmy. Na początku każdego dnia jest draft. Ciągniecie karty, dobieracie tam dwie, przekazujecie resztę kart kolejnemu graczowi i tak dalej, i tak dalej. I tych kart jest całe mnóstwo i na tych kartach są różne rzeczy, bo na kartach są z jednej strony lekcje, to są takie karty punktacji, które dają Wam punkty na koniec gry. Są lekcje wspólne, które dają punkty wszystkim, ale są też lekcje indywidualne, które jakby dają punkty Wam, one są ukryte przed innymi graczami. Są punkty, znaczy karty, na które są klatki, potrzebujecie klatek, żeby łapać koty. Są, czy koszyki bardziej to się nazywa, <laughs> nie klatki, zaraz ktoś powie, że kotów się nie łapie do klatek, koszyki. Są na tych kartach ikony butów i one jakby pokazują, kto ma najwyższą inicjatywę w rundzie i kto będzie pierwszy dobierał koty z tego rynku, który jest jakby wystawiony na środku. Na środku w ogóle mamy taką wyspę, na której zaznaczamy, który jest dzień, kto ma jaką inicjatywę i jakby część tych kafelków kotów jest z jednej strony, część jest z drugiej, te z jednej strony są tańsze do kupienia, te drugie są droższe. Mamy tutaj zasób w postaci ryb, którym płacimy i za karty, i za ryby, więc zasad jest całkiem sporo. Ale fajne jest tutaj to, że mamy jakby trzy sposoby na granie w Wyspę Kotów, bo możemy grać ten wariant normalny, taki nazwijmy to najbardziej zaawansowany, gdzie mamy draft kart, gdzie mamy te surowce ryb, płacimy rybami za karty, zagrywamy te karty, mamy ukryte cele, wspólne cele i tak dalej.
Ale jest też wariant familijny i to mi właśnie przypomina Kaskadię, bo ten wariant familijny jest uproszczony, on rezygnuje z całego draftu, nie ma żadnego zagrywania kart. Na początku jest taka specjalna pula kart takich lekcji dla wariantu tego rodzinnego, familijnego i każdy gracz tam dostaje te karty, to są jego ukryte cele, które będzie punktował na końcu gry, ale nie musimy martwić się w jakieś kupywanie kart, wydawanie jakby zasobów, zagrywanie tych kart, ten draft cały i tak dalej. Więc jeśli macie dzieciaki albo osoby, które może niekoniecznie na co dzień grają w planszówki, to ten wariant prostszy jest fajny, bo też jakby zachowuje tą mechanikę umieszczania kotów na tej swojej łodzi, gdzie musimy na przykład zakrywać szczury, bo jak nie zakryjemy szczuru, dostajemy punkt ujemny, musimy wypełniać większość, starać się wypełnić wszystkie pomieszczenia, bo za każde niewypełnione pomieszczenie kotami też tracimy punkty na koniec gry, więc te mechaniki z tej wersji zaawansowanej tutaj mamy nadal, ale jakby jest prościej, jeśli chodzi o te wszystkie karty, draft, zasoby, surowce i tak dalej, więc to jest fajna opcja. No i jest opcja solo. I opcja solo też jest tutaj bardzo fajna, bo nie ma po prostu zbierania punktów tylko dla siebie jakby, ale mamy automę przeciwnika, ona nazywa się siostra, przeciwko której gramy. I ona normalnie ma swoją talię kart. Ona zdobywa punkty, trochę w inny sposób punktuje niż my, no bo ona punktuje jakby za to, że za koty w konkretnych kolorach na naszej łodzi. Ona jakby punktuje za rzeczy, które są na naszej łodzi, nie? Czyli nie musimy się jakby zajmować obsługą jej jakiejś łodzi, ona nie zbiera kafelków, tylko bardziej odrzuca nam kafelki z rynku i zdobywa punkty za rzeczy, które my robimy na naszej łodzi. Ona ma swoje jakby indywidualne karty punktacji, jest kilka poziomów trudności, które możemy zmniejszyć, zwiększyć i tak dalej. I to jest fajne, bo możemy przegrać, możemy wygrać, no mamy po prostu przeciwnika, nie? Nie gramy tylko po to, żeby zdobywać punkty dla samego zdobywania punktów, więc wariant solo też jest tutaj bardzo fajny. Jest do tej gry dodatek, wszystkie łapy na pokład. On nie wprowadza niczego nowego, wprowadza po pierwsze możliwość grania w 5-6 osób, bo podstawka jest od 1 do 4 graczy, z dodatkiem możecie grać do 6 graczy. Ale nawet jeśli nie gracie w 6 graczy, no to dostajecie dwie nowe plansze statku, na którym są inaczej rozmieszczone te szczury i tam skarby. To jest fajne, bo to zwiększa jakby różnorodność. Dostajecie mnóstwo nowych kafelków kotów o innych kształtach niż te, które są w podstawce, czyli dorzucacie do tego wspólnego worka, z którego te kafelki potem losujecie, więc macie więcej kafelków. Są nowe karty lekcji, czyli tych celów takich różnych indywidualnych. I to też jest tu fajna taka modułowość, że jakby w każdej rozgrywce oprócz tych celów tam wspólnych są te karty lekcji są podzielone na grupy A, B, C, tam D, F, G, trochę jak było w Paleo. I tutaj podczas gry zawsze muszą być 3 zestawy celów. W podstawce są tylko 3, ale jeśli macie na dodatek wszystkie łapy na pokład, no to możecie, tam dostajecie kolejne 2 zestawy, czyli macie już 5 i zawsze z tych 5 możecie sobie 3 wtasować w talię i wtedy też no, gra jest troszkę bardziej różnorodna. Ale jest to po prostu więcej no, kafelków, więcej kart, no i opcje dla piątego, szóstego gracza. I jeszcze chciałem powiedzieć o tym insercie od reDrewno, który Który widzieliście podczas unboxingu i on jest mega przydatny, bo mówię, Wyspa Kotów jest grą, która nie ma żadnego insertu, nawet tekturowego, żadnego w środku, nic. Wszystko musielibyście trzymać w workach strunowych, karty, te wszystkie drewniane kotki, te wszystkie znaczniki tych rybek, które tutaj mam, musielibyście to wszystko trzymać w workach strunowych. A tu jest jakby, ten insert jest fajny, bo jest fajnie przemyślany. Wyciągacie sobie te wszystkie pojemniczki na stół. Macie tutaj nawet stojak na karty, z którego od razu karty dociągacie, tu wkładacie karty odrzucone i setup tej gry jest dużo, dużo szybszy z insertem niż po prostu bez insertu. No i jest też insert ładnie wykonany, ładnie zdobiony. Tutaj mam takie koty, także reDrewno, to mówię szczerze, robi naprawdę fajne inserty, fajnie przemyślane. One są tak przemyślane, że możecie grę potem trzymać na półce w pionie czy w poziomie, nic się nie wysypuje, nic się nie przesypuje, wszystko jakby jest na swoim miejscu, więc super. Czy są jakieś wady Wyspy Kotów? Nie wiem, może trochę cena, bo gra z dodatkiem kosztuje mniej więcej 250 zł i to jest trochę dużo jak na taką grę, mimo wszystko trochę rodzinną. No, ona jest bardziej gamerska, moim zdaniem, niż na przykład jakaś tam Kaskadia, czy na przykład czy Calico, bo jednak tych zasad dzięki tym wszystkim kartom lekcji i tym draftowi i tak dalej, tych zasad jest tutaj troszeczkę więcej, ale nie jest to taka gra bardzo, wiecie, gamerska, nie? No to nie jest teraz, nie wiem co, jakiś tam Descent, czy nie wiem, horror w Arkham, czy coś w tym stylu. No jest to taka gra bardziej familijna i nie sądzę, że będziecie w nią grali codziennie, w 7 dni w tygodniu. No i te 250 to trochę boli. Oczywiście możecie dodatku nie kupować, ale no z dodatkiem macie więcej po prostu i kart lekcji, i tych wszystkich rzeczy. Więc cena trochę boli, ale gra też jest ładnie wykonana. No, jest dużo tych takich drewnianych kotków, są te kartonowe, wszystkie kartoniki, które układacie, te tetrisowate na tej waszej wyspie. To są plansze i planszetki i tak dalej, więc wykonane jest fajnie. No i właściwie chyba tyle, jeśli chodzi o Wyspę Kotów. Gra no na razie na pewno u mnie w kolekcji zostanie, muszę w nią więcej pograć, czy ona jakby wytrzyma potem konkurencję z innymi grami, nie wiem, no bo też zajmuje dużo miejsca na półce, <laughs> jest wielkie pudło, taka na przykład Kaskadia zajmuje jednak troszeczkę mniej miejsca, ale na ten moment gra mi się podoba. Ja w ogóle lubię takie gry tetrisowate, dużo się z córką zagrywamy w Katamino. To jest kompletnie inna gra, no ale tam chodzi też o układanie, jakby wypełnianie obszaru tetrisowymi klockami, także bardzo ja lubię właśnie te gry, gdzie mamy Projekt L, też jest taki tetrisowaty, więc jest coś takiego w tym Tetrisie, że mnie osobiście do gier planszowych kusi i przyciąga. Linki do insertu od reDrewno zostawię w opisie filmu. Tam będzie też link do strony Lucky Duck Games, gdzie możecie tą grę znaleźć. Dzięki za uwagę, zostawcie łapkę w górę, jeśli film Wam się podobał, zachęcam do subskrypcji, jeśli film Wam się podobał, do odwiedzenia mnie na Twitterze, Facebooku, na Instagramie, głównie na Instagramie, tam jest najwięcej zdjęć, jakichś recenzji i moich różnych wpisów i wypocin. Więc dziękuję bardzo za uwagę i do następnego razu. Cześć!